Ford Mustang, jak większość, jest sprowadzonych z USA i trzeba przerobić te lampy. Także z tym problemem już się uporaliśmy zarówno z przodami, jak i z tyłami. Tego lustra, które tutaj było, nie szło już wyprofilować. W związku z tym zamiast tej zwykłej, tradycyjnej żarówki jest tutaj soczewka zamontowana. Soczewka jest w wersji europejskiej. I ta soczewka pełni dwie funkcje, zarówno światła krótkie, jak i długie. <clears throat> Dodatkowo zaraz Wam pokażę, jak mi się uda jedną ręką. Opa. Taką mamy pozycję tutaj. W formie takiego dużego ringu. Wygląda fajnie. Jak chcecie podłączyć, tak tutaj zrobiliśmy, można wyposażyć to jeszcze w funkcję kierunkowskazu. Czyli o, mamy pozycję czy dzienne. Można zrobić z tego też kierunkowskaz. <clears throat> Co do świateł mijania, to mamy soczewka świeci. Po włączeniu długiego, tak, po włączeniu długiego otwiera się przesłona i mamy efekt długiego światła wtedy.